Witam. Społeczność analityczna jest z Tobą system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od ogólnych danych o firmie. Możesz wstrzymać odtwarzanie, jeśli zajdzie taka potrzeba. Sugerujemy przyjrzeć się bliżej każdemu wskaźnikowi korporacji. Teraz przeanalizujemy główne fundamentalne wskaźniki spółki. EnerSys, ticker E N S. Recenzja opiera się na informacjach z dnia dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma EnerSys należy do podkategorii Energy Equipment, w porównaniu bierze udział dwadzieścia siedem organizacji. Tabelę zamówień zobaczymy na końcu tego filmu. Ogólna ocena firmy siedem na dziesięć punktów. Średnia ocen w tej podkategorii wynosi dwa i jedna dziesiąta punktów. Jeśli spojrzeć szerzej na cały rynek akcji jako całość, należy zauważyć, że średni wynik dla całego rynku akcji w U S A wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. W porównaniu z wynikiem firmy wynoszącym siedem EnerSys. Porównanie dynamiki ceny akcji spółki EnerSys i podkategorii akcji. Zobaczymy, że w ciągu dwunastu miesięcy akcje spółki EnerSys wykazał zmianę na poziomie minus dwanaście i trzy dziesiąte procent. Wobec zmian cen w podkategorii piętnaście i siedem dziesiątych procent. Kapitalizacja rynkowa spółki EnerSys wynosi trzy i trzydzieści osiem setnych miliarda dolarów, a kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi sto osiemdziesiąt trzy miliardy dolarów. Wartość księgowa spółki wynosi jeden i dziewięćdziesiąt jeden setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą dwadzieścia dziewięć miliardów dolarów. Porównując udziały rynkowe i kapitalizację bilansową, widzimy następujące dane. Zajęty udział EnerSys w podkategorii w przypadku wyceny wartości rynkowej wynosi jeden i osiemset czterdzieści trzy tysięczne procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi sześć i pięćset osiemdziesiąt trzy tysięczne procent. Ocena udziału rynkowego i kapitalizacji bilansowej organizacji w podkategorii dobra jeden P K T. Zobowiązania finansowe analizowanej organizacji wynoszą jeden i dwieście dwa tysięczne miliarda dolarów. Stosunek długu do kapitalizacji księgowej stanowi sześćdziesiąt trzy procent kapitału. Wynik zadłużenia spółki T O U L zero P K T. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku spółki wynosi dziewięć i trzy dziesiąte. Ze średnią w podkategorii pięćdziesiąt i siedem dziesiątych. Wskaźnik wartości rynkowej do zysku w porównaniu do organizacji podkategorii bardzo dobry, dwa punkty.
Zyski za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły trzysta sześćdziesiąt cztery miliony dolarów. Przewiduje się, że zyski w ciągu następnych dwunastu miesięcy wyniosą czterysta osiem milionów dolarów. Ocena wskaźnika prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią dobry pięć dziesiątych P K T. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi dziewięć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi cztery i dwie dziesiąte. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobre jeden P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły trzy tysiące sześćset dwadzieścia milionów dolarów. Prognozowane przychody na kolejne dwanaście miesięcy wynoszą wstępnie cztery i jedną setną miliarda dolarów. Ocena wskaźnika oczekiwanej wielkości sprzedaży w przyszłości w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Marginesowość wynosi dziesięć i jedna dziesiąta procent, a średnia dla tej podkategorii to osiem i dwie dziesiąte procent. Ocena rentowności w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi siedem i dziewięćset pięćdziesiąt dwie tysięczne procent, co stanowi kwotę o trzysta trzydzieści jeden procent wyższą od udziału w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi trzysta jedenaście tysięcy dolarów, podczas gdy w podkategorii jest tysiąc trzysta czterdzieści trzy tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Zysk na jednego pracownika wynosi trzydzieści trzy i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii dwadzieścia sześć i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu do wskaźników z podkategorii dobry pięć dziesiątych P K T. Przychód organizacji na jednego pracownika wynosi trzysta trzydzieści trzy tysiące dolarów. W podkategorii trzysta dwadzieścia cztery tysiące dolarów. Wielkość sprzedaży przypadająca na jednego pracownika w porównaniu do firm z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Wolumen transakcji krótkich wynosi dwa i siedem dziesiątych procent, przy średniej dla podkategorii wynoszącej cztery i dwie dziesiąte procent. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom pięćdziesiąt jeden procent dla firmy EnerSys. W podkategorii poziom R S I czternaście wynosi sześćdziesiąt sześć procent. Rzeczywista wartość akcji spółki wynosi około osiemdziesiąt siedem i sześćdziesiąt jeden setnych dolara amerykańskiego. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około sto dziesięć dolarów amerykańskich.
Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, jest ona dostępna, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte dotychczas w tym sezonie przez system informacyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny akcji EnerSys system informacyjno-referencyjny GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz zlecenie kupna po osiemdziesięciu siedmiu i sześćdziesięciu dwóch setnych dolara amerykańskiego za akcję. Transakcja jest otwarta ze względu na fakt, że spółka ma dość dobrą ocenę i wahania cen. Ocena organizacji została przeprowadzona z wykorzystaniem metody indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na sto cztery i trzydzieści sześć setnych. Stop loss ustawiony jest na siedemdziesiąt i osiemdziesiąt osiem setnych. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss, zlecenie zostanie zrealizowane automatycznie pod koniec sesji jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu roboczym przed tą datą. Serce F L N C jest to zlecenie bilansujące sprzedaży. Film o transakcji równoważenia będzie lub już został opublikowany na tym kanale. W przypadku zamknięcia jednego ze zleceń podstawowego lub bilansującego, drugie zlecenie jest zamykane po ostatniej cenie. Dziękuję wszystkim bardzo za obejrzenie filmu do końca i skorzystanie z systemu pomocy GURU.Markets.